Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam zaprosić Was do wspólnego przygotowania się do karnawałowych szaleństw. Jak karnawał, jak bale karnawałowe, jak karnawałowe zabawy, no to najważniejszym elementem karnawałowego stroju, przebrania są oczywiście maski. Mam nadzieję, że za chwilę uda nam się wykonać razem wspaniałą karnawałową maskę, którą będziecie mogli założyć na niepowtarzalną i niezapomnianą karnawałową zabawę.
Na śląskiej wsi przełomu XIX i XX wieku okres zimowy nie był bynajmniej czasem odrętwienia i nudy. Od 6 grudnia regularnie na drogach i przy chałupach pojawiały się coraz to nowe grupy przebierańców. Od Mikołajów począwszy, przez różnego rodzaju kolędników, aż po kolorowe i hałaśliwe grupy karnawałowych przebierańców. Karnawał to wyjątkowy czas w roku. Czas zabaw, tańców, pieśni i przebieranek. Rozpoczyna się wraz z hucznym przywitaniem Nowego Roku lub Święto Trzech Króli. Tradycja karnawałowych zabaw sięga setek lat wstecz, a jego nazwa pochodzi od włoskiego słowa carnevale, oznaczającego pożegnanie mięsa. A to dlatego, że karnawał kończy się we wtorek poprzedzający Środę Popielcową, która rozpoczyna Wielki Post, czyli czas bez mięsa. Wyjątkowość karnawału polega na tym, że odbywa się niemal we wszystkich miejscach na świecie i obejmował wszystkie klasy i warstwy społeczne. Świętowano na królewskich dworach, w szlacheckich dworkach, miastach oraz na wsi. Najważniejszymi elementami były śpiew, taniec, wędrówki po domach oraz oczywiście przebrania. 100 lat temu na śląskiej wsi pojawiały się najróżniejsze postacie we własnoręcznie robionych przebraniach czy maskach. Dziady, baby, niedźwiedzie, diabły, śmierć, kominiarze, cyganie, zwierzęta i inne postacie. Kostiumy robiono z tego, co było dostępne. Stare ubrania, słoma, maski z papieru lub z gipsu, wywrócone na lewą stronę kożuchy, akcesoria typu grabie, drewniane widły, pogrzebacze. I tak ustrojone postacie chodziły po wiejskich drogach, zaglądając od chałupy do chałupy.
Towarzyszyła im najczęściej głośna muzyka i śpiewy. Wyczyniano najróżniejsze psoty, zbierając przy okazji datki i wykupy na wieczorną zabawę w karczmie. Śmiałości do żartów i psot dodawały maski, za którymi można było łatwo ukryć swoją tożsamość.
Jedną z najciekawszych postaci wśród karnawałowych przebierańców był niedźwiedź. Dlatego właśnie jego maskę wybrałam do zrobienia dzisiaj. Możecie pobrać ten wzór, na którym tutaj będziemy pracowali. No i potem już pozostaje tylko ozdobienie jej według własnego pomysłu. Przede wszystkim trzeba to wyciąć. Gdy już wszystkie elementy maski mamy wycięte, czas nadać jej troszeczkę kolorytu. Można to zrobić oczywiście używając, tak jak ja, pasteli, czy tak jak powiedziałam, farb, czy jakiegokolwiek innego materiału, który najbardziej lubicie. Możecie to zrobić w sposób naturalistyczny, to znaczy jeżeli mamy niedźwiedzia, to ja sobie użyję brązów różnego rodzaju, tutaj te kolory będę łączyła, ale może być to też całkowicie fantazyjny niedźwiedź o jakichś zupełnie dowolnych, wybranych pastelowych kolorach. W końcu to karnawał i chodzi o to, żeby uwolnić naszą wyobraźnię. Ok, teraz czas na dodatki. Mamy stworzoną bazę naszej maski przy pomocy pasteli. Teraz możemy na nią nakleić, dokleić, dorobić różnego rodzaju karnawałowe ozdoby. Ja tutaj zostawiałam czysty nos, ponieważ wymyśliłam sobie, że nos, żeby taki był bardziej niedźwiedziowy, pokryję filcem, tak? Czyli takim materiałem, który jest miękki, więc z kawałka filcu wycinam sobie kształty, które będą tutaj pasowały. Natomiast boki zrobimy z filcu czarnego. Potrzebne mi są takie dwa trójkąty.
I podobnie przyklejamy je na bokach naszego nosa. Żeby jednak maska była bardziej karnawałowa, postanowiłam mojemu niedźwiedziowi zrobić złote piegi. No, wiadomo, karnawał to błyskotki. Jeżeli macie takie materiały jak na przykład brokat albo cekiny, to są świetne materiały do tego, żeby użyć ich w naszej masce. A żeby był jeszcze bardziej błyszczący, możemy poszaleć troszeczkę przy jego brwiach. Ja tutaj mam jeszcze srebrny papier i myślę, że jego brwi właśnie będą srebrne. Świetnie. W taki sposób ozdobionego niedźwiedzia wystarczy już tylko poskładać, że tak powiem, w jedną całość. Oczywiście przy pomocy kleju. O ile w przypadku uszek będzie to proste, bo wystarczy posmarować je klejem na dolnej krawędzi. Jedno i drugie. O tyle przy nosie musimy tutaj uważać na te kreseczki, które tutaj mamy. Trzeba je dobrze wyciąć, a następnie dobrze zagiąć. Smarujemy klejem wzdłuż krawędzi i montujemy tutaj od dołu. W taki sposób, żeby tutaj na zgięciu, no właśnie, nos się zgiął. Taka maska jest już prawie skończona. Jedyne, czego nam jeszcze brakuje, to sposobu, żeby umieścić ją na naszej twarzy. Do tego potrzebujemy kawałeczka cienkiej gumki, którą możemy dostać w każdej pasmanterii. Ja już mam takie odmierzone kawałki. Na naszych wzorach mamy tutaj w dwóch miejscach zaznaczone dziurki. Wystarczy zrobić tą dziurkę, czy to nożyczkami, czy nożem.
Przełożyć gumkę, zawiązać supełek. No i jesteśmy gotowi, żeby wziąć udział w karnawałowych szaleństwach.